Still as a breeze, a river flows.
Tak więc mordki, witam was w drugim odcinku Dzień z życia moderatora. Pierwszy wam się bardzo spodobał, bardzo duża aktywność tam została zostawiona, zostawiliście tyle masę łapek po prostu. Zostawiliście tyle komentarzy, że to jest po prostu szok i widzę, że wam się ta seria spodobała, dlatego ją kontynuuję. Więc no co, no lecimy z odcineczkiem, nie? Standardowo TeamSpeak, teraz sobie odpaliłem stronę CubeGame'a i forum. Prośbę UB, nie ma żadnych próśb do mnie, także wiecie, o co chodzi. Nie rozwiązujemy nic, bo nic nie jest do mnie. I chciałem wam powiedzieć, bo spora część właśnie nie wie, jak zobaczyć, czy ma bana, czy nie przypisało IP po prostu osoby zbanowanej. Więc tak, wpisujecie cubegame.pl/ i na przykład tutaj wasz nick. Widzicie, nie mam bana. Czasami może być tak, że pokazuję wam bana, że macie na serwerze, a na stronie go nie ma, dlatego trzeba się odwołać w prośbach o odbanowanie tutaj na forum, zrobić nowy temat, jeżeli nie macie konta, to założyć konto. No, a jeżeli chcecie sobie kupić VIP-a, albo jakieś kurcze różne inne monetki na jakichś innych trybach, albo unbana, no to kurczę tutaj wszystko jest, link będzie w opisie. Możecie tutaj także sprawdzić wasze statystyki. Kurczę, czekajcie, gdzie jestem wysoko? W D-Wallsach jestem wysoko, z tego co pamiętam, bo jestem 26, kiedyś byłem wyżej, ale to wiecie, o co chodzi, już tam troszkę nie gram. No, także zapraszam, jeżeli chcecie sobie kupić VIP-a, tutaj także macie gdzieś odnośnik do naszego fanpage'a, też możecie tam zostawić kciuka w górę. No i lecimy do Minecrafta. Tak więc jak jesteśmy już na serwerze, to może sobie zagramy w jakieś Skywarsy i pochodzimy po różnych trybach. O, jeju, jakie ściny. Od razu na wstępie w ogóle właśnie wjechałem na Skywarsy i się szybko zaczęły, więc w sumie jestem też, kurczę, farta mam normalnie dzisiaj do Skywarsów. No, ogólnie tak wiem, o kurczę, ziomeczek chce do mnie iść. Mam ostatnio trochę słabszą aktywność, ponieważ trochę mniej live'ów jest troszkę, w sensie, no live'y są mniej, odcineczków też jest mniej. Jest ogólnie, kurczę, Lipton, ponieważ często nie mam czasu, a ostatnio też nie miałem bardzo ochoty, bo po prostu, no z przyczyn takich, że mi się po prostu nie chciało, bo nie miałem ochoty. I w sumie tyle. Kurczę, czy mam tu coś w tej skrzynce dobrego? No dobra, może być kilofik i te kurcze poteczki z expem. Nie wiem, czemu mi tak zacina, halo. Zaraz się normalnie striggeruję. Dobra. Jest tam coś, ktoś jest, klocek jakiś. Także lecimy do pana klocuszka.
Lecimy. I w sumie, mordki, powiem wam, że w następnego odcineczka możecie się spodziewać Bed Wars, ponieważ planuję nagrać, kto wie, może 1 na 1, może jakieś z widzami, może się uda, jeżeli jakiś widz będzie się chciał załapać na odcineczek. Ja tam wiadomo, dam znać, jak coś, nie ma problemu, nie? I no, trzeba się enchantować, żeby kurde być hardcorem i koksem normalnie. Dobra, tego nie enchantujemy. Aha, budki jeszcze, bo nie mam diaksowych. Właśnie, muszę sobie budki diaksowe kupić, tylko ja z tego co pamiętam, to ja chyba zbieram na kowadło, bo kowadło by mi się przydało. I potem książki, żeby też być, kurczę, jeszcze bardziej hardkorowym. I po prostu potem już być tylko z takim zabijaką, nie? Po prostu. Dobra, tam jest ziomeczek. Lecimy na niego na spokojnie. O Jezus. Ja nie wiem, co się stało, że tak mi laguje, tak mi ścina. Czy będziesz miał no knocka? Nie. Dobra. Trzeba... O, jeszcze dostał. Trzeba będzie do niego się przejść na szybciutko. I tak wiem, słychać myszkę, słychać klawiaturę. Ale coś może kiedyś z tym zrobię, bo po prostu no teraz, kurczę, no nie wiem, no nie da się, chyba nie ma na to patentu jakiegoś, żeby kurczę nie było słychać klawiatury i myszki. Ewentualnie dać głośnik trochę dalej. Dobra, Elvis. Możeś się zabudował, Elvis. Co ty myślisz, ja do ciebie tak nie przejdę? Dobra, tak więc w sumie nic. Może pójdziemy sobie teraz na jakąś inną minigierkę, kurczę. Coś cicho tu na serwerze jest. Cicho, cicho jest. Gdzie jest dużo cheaterów? Dobra, tutaj podpisujemy ładnie. Dużo cheaterów jest właśnie Skywars. Na Blitzach jest dużo sojuszy. Dobra, lecimy na Blitzy w sumie. Zobaczymy, może będzie jakiś sojusz do zbanowania. Może, czemu by nie. Wchodzimy sobie, da. Ile jest tu osób? Dobra, średniowiecze 200. O, dobra, tam na 202 wbili. To wbijemy na 202. 202 średniowiecze. To też było, czekajcie, to jest ta sama mapa? Tak, to samo. Tylko że inny numerek. Dobra, zobaczymy, czy ktoś będzie chciał mieć sojusz. Albo czy kurczę, ktoś złamie regulamin. To mnie będzie ciekawiło, wiecie? Bo na odcinku ostatnimi czasy, kiedy nagrywam Overwatche i takie właśnie dni z życia moderatora, to nikt nie wbija. Taki z cheaterami, takim, wiecie, odpał co lata, fly i wszystko, nie? No, dobra, wybieramy sobie klasy. W sumie tej mapy za dobrze nie znam. Ale dobra, damy radę, mordeczki.
Będę właśnie musiał poprawić tą aktywność na serwerze, nie na serwerze, tylko na YouTubie, ponieważ strasznie, kurczę, łatwo się psuje aktywność, a ciężko się odbudowywuje. Naprawdę, więc... No, zresztą sami wiecie, o co chodzi. Dobra, kurczę, niech napiszą tu slash v, bo ja się też nie chcę ujawniać, że jestem moderatorem, bo dużo graczy właśnie jest nowych i nie wie, że mam moderatora. W sensie, no wiecie, dużo nowych graczy po prostu nie wie, kto jest w administracji i no... Dobra, wbijają. Ale mogliby już to slash v napisać. O! Cicho, cicho. Kto soi? Zobaczymy. Ja się nie chcę ujawniać. Okej. Kikujemy. Ale to zaraz, zaraz go kikniemy. Zaraz go bardzo ładnie wykikujemy, tylko zbiorę sobie ze skrzyneczki itemki. Czekajcie. Slash kick. Speedu 987. Słownictwo. Dobra, tak więc już jeden graczek wykikowany. Kurczę, nieładnie, nieładnie. Tak się nie powinno pisać. Dlatego właśnie o tym mówiłem, nie? Że dużo graczy nie wie, że kurczę, kto jest w administracji i po prostu no, łamie regulamin. Dlatego teraz jestem na posterunku i muszę, kurczę, pilnie tutaj bacznie obserwować serwer. Dobra. Myślę, że jeszcze tą arenkę zagramy, bo to będzie raczej dłuższa rozgrywka. A też nie chcę, kurczę, siedzieć na jednej minigrze cały dzień. Dobra, lecimy na tego ziomeczka. Tak się na mnie popatrzył śmiesznie. Czekajcie, o dobra, w sumie. Dobra, tego się nie da otworzyć. Lecimy za ziomem, kurde. Ja nie wiem co, nie wiem strasznie, o co chodzi z tymi lagami. Z tymi cofeczkami. Znaczy się nie cofki, tylko bardziej lagi. Właśnie nie wiem, nie wiem. Dobra, tam jest ktoś, jakiś Oskar. Dobra, czy Oskar będzie odpalony? Nie, nie jest odpalony. Ale będzie fajnie go sklepać. Kurde, no nikt się z takich skill aurą nie trafia. Już w sumie dawno nie banowałem za aurę. Halo. Dobra, nic tu nie ma. Regenkę to ja sobie wezmę. Nie mam strzał, ale wezmę sobie Legendary Dragon Lore i lecimy na Viva Vola. A nie, Anvi tutaj jest. Tam chyba skrzynkę pominąłem, ale to już mi się nie chce po nią wracać. Anvi, Anvi, on jest za tym murem. Kurde, ja nie mam tego, perełki nawet. A nie, tu jest fajne przejście. Nie mam Viva... Bo oni są pode mną? No ta, oni są pode mną. Nie. Nie, dobra, złapał mi jakiegoś gracza, który nie jest pode mną, całe szczęście, bo przecież nie chciałbym się gdzieś schodzić do kopalni i się tłuc, kurde. O, tu jesteś. No i będzie uciekał. Dobra, tu ktoś jest. Ender, mordo, chodź tu.
Nie mogę w ciebie wycelować. No będziesz jadł jabłuszka, Ender, no. Już nie świruj tak. Muszę go uważać, żeby go tam nie przerzucić za płot. Będzie Lipton. Dobra, Ender ładnie. O, i mam o, mam diaksika. Też ładnie, podoba mi się. Podoba mi się to zaangażowanie, kurczę. Dobra, te strzały to sobie może wezmę. Przydadzą mi się. Kurde, ile to jest kur. No, możecie napisać w komentarzu kura, to przypnę wam serduszko. Pytałem się, czy nagrywam, nawet nie odpowiadam. Zobaczycie na odcinku. Zrobicie sobie taką fajną... W sumie ja wam zrobię taką niespodziankę, bo będziecie na odcineczku. Dobra, zjadłem sobie to ciacho i lecimy na lekcji. Dobra, są bewsztyki, są. Pięknie. No. Dobra, w sumie wiecie co? Chyba po tej arence najprawdopodobniej zakończę ten odcinek. Ewentualnie pójdę jeszcze na Skywarsy. Bo kurde, faktycznie będzie ten długi odcineczek. Chociaż, ja wiem. Co tu się dzieje? Co to za ustawka? Jakieś nielegalne, kurcze, bitwy. Właśnie będę sobie musiał jakiś mieczyk żelazny lepszy zrobić. Tylko to zaraz. Muszę zabić ziomeczka. On mnie nie ułatwia tym, że przede mną ucieka. Właśnie, czemu ja nie mam prek w tym? O, cicho, Vivavol napisał, że sojusz. Czy oni będą mieli sojusz? Nie, nie mają sojuszu. Dobra, bili się, więc ładnie. Ale zaraz zobaczymy, czy gdzieś tam koło Viva Vola nie było sojuszu. Muszę jednego najpierw sklepać, bo jak mnie we dwóch będą oklepywać, to będzie przyps. Dobra, jeden już sypnął. A drugiego zaraz, kurczę, dogonimy. Spokojnie, wszystko spokojnie. Nie miał tutaj nic, ale mogę sobie zrobić z jego miecza, zrobić sobie żelazny mieczyk. Okej. Loliu 2K. O, dobry nawet ten żelazny mieczyk. Dobra. Jak będzie jakiś sojusz, to zbanujemy. Jak będzie kogo banować, to nie idziemy na Skywars, a jak kogoś nie zbanujemy, to idziemy. <laughs> Tak żeby, kurczę, no bo nie wiem, no kurde, mało teraz jeszcze cheaterów mi się trafia. Albo na odcinku, albo na live, to no po prostu nic. Kiedyś to się trafiało i trafiało. Dobra, 10 sekund Blitz Star. Co ten Loli U2K robi? No, ja nie wiem, czemu ja mam takie lagi, to przy takich tych... Przy właśnie takich kurczę rzeczach, jak gaszenie ognia czy coś w tym stylu. Dobra, panie, już mi pan nie uciekniesz. Ale zlagowało arenkę teraz. Kurczę! Klepiemy, klepiemy, klepiemy.
Dobra, sypnęło się chyba panu. Ale zlagowało arenę. Ile jest osób? 3500 na serwie, dobra, ładnie. Oj, nie przeskoczyłem. Pixelcraft. Ktoś będzie miał tutaj sojusz, czy nie? Czy ktoś tu ma sojusz? Nie. Póki on się enchantuje, to trzeba go walić na łeb. O kurde, może być ciężko w sumie. I chyba będzie ciężko, powiem wam. Z tego co widzę, kurczę. Nie, no będzie uciekał. Ja tak nienawidzę, jak ktoś ucieka. O, ty, co on tak? Czekajcie. Zjem sobie rewka. Zaraz mu się ten mieczyk skończy. Teraz go mogę lekko pozabijać. Jak on chyba nie wie, jaki ja mam, kurczę, Dragon Lorkę. Sypnął pięknie. Jego klata... O, mam dwa diaksy. Wiadomo, co trzeba sobie zrobić. Mam patyki. Fuck, nie mam patyków. Są tu gdzieś patyczki? Nie ma patyków, nie. No, o, jest, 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 jest. Dawać, dawać. Tak, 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 tak. Dawać mi patyki, kurde. O, w sumie mogę sobie dwa diaksowe zrobić nawet. O, ten jest taki sobie. Ale dobra, już niech będzie. Nie no, ta arena będzie długa. Nie ma co. Po tej arence będzie koniec odcineczka, ponieważ no kurczę, nie ma co robić takich długich odcinków po 20 minut. Ja nie wiem, zaraz kurczę... O, jest sojusz. Jak nic jest sojusz. Ale będzie banik. Ta. Czekajcie, muszę uciec. No dobra. 2D, sojusz, Super Blitz SG i Janczu. No, także panowie zbanowani. Czekajcie, jest tu jeszcze jakiś sojusz? Nie ma. Także mordeczki, ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, suba. No i w sumie to tyle. I możecie zostawić pozytywny komentarz. Bądźcie na live'ach, dzięki. No i cześć.